Hej, tu Kinga.
I Adam.
Dzisiaj będziemy robić skrzynkę na listy do Mikołaja.
Dokładnie, tak jak powiedziała moja córeczka, będziemy przygotowywać skrzynkę na listy, do którego będziemy nawrzucać wszystkie listy do Świętego Mikołaja. A co będziemy do tego potrzebować?
Farbki, ym,
Czy najważniejsze to chyba...
pudełko ym, i coś do wycięcia.
Mhm. Dobrze, będziemy potrzebować jakiegoś pudełka. My będziemy używać akurat pudełka po butach. E, jeszcze noża, żeby wyciąć, to akurat tym się ja zajmę. No i różnego sprzętu do dekoracji, to wszystko pozostawiam do zrobienia Kindze. Na początku wytnę właśnie otwór na same listy.
Mogę ci chociaż narysować kontur.
Ja tutaj mam ten i w tym tutaj tak od dołu, żebyś miał tu więcej miejsca, chyba tak zrobimy. Z tej strony, czy chcesz na samym środku?
Nie z tej strony.
Tu, w sensie tu będzie.
Tak.
Troszkę niżej. Otwór jest gotowy. Teraz trzeba to wszystko udekorować, więc proszę, córeczko, do dzieła. Gotowy? To pokaż, jak się prezentuje.
Tak.
Pokaż trochę bliżej.
Jest z weganą.
Tak, akurat tak prezentuje się nasza skrzynka na listy. Jak Ci się podobało przygotowanie czegoś takiego i co sądzisz o takim pomyśle?
Fajne.
Moim zdaniem jest to fajny pomysł właśnie w okresie takim przedświątecznym, żeby dzieci mogły napisać list na przykład do Mikołaja i go wrzucić w, konkre- w konkretnym miejscu. Więc polecamy przygotowanie czegoś takiego. Jeśli macie własne pomysły na przygotowanie takiej też skrzynki jakiejś na listy, czy dla Mikołaja, czy dla kogokolwiek innego, to zachęcamy do podzielenia się na dole w komentarzach. Jeśli podobał się odcinek, to,
Subskrybujemy.
to zachęcamy do subskrybowania tego kanału i do zobaczenia następnym razem. To na razie, hej!
Pa, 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 pa.